Ożywmy patio Norwida. Takie hasło przyświeca bibliotece, która zamierza podczas tego lata trochę ożywić, zazielenić biblioteczne patio. Ma tutaj być strefa letniego wypoczynku dla każdego, z dala od zgiełku miasta, choć przecież cały czas w jego centrum. Podczas piątkowej akcji Ekowymiana książek i roślin pozyskaliśmy rośliny, które przynieśli dla nas zielonogórzanie. W tym tygodniu będziemy je zagospodarowywać na bibliotecznym patio. Znajdą się tutaj także leżaki, będzie to strefa wypoczynku dla każdego, dodatkowo czytelnia prasy pod chmurką. Będzie tutaj także przestrzeń do poprowadzenia zajęć animacyjnych dla dzieci w ramach letniej czytelni Norwida, a także będzie tutaj budka z lodami i napojami, także dla każdego coś miłego. Zapraszamy na patio, bo warto tutaj się zrelaksować. W dzisiejszym kulturalnym rozkładzie jazdy chcielibyśmy zaprezentować Wam propozycje Norwida, które przygotowaliśmy na ten tydzień. Zobaczcie w takim razie, co takiego będzie się działo. We wtorek dwudziestego drugiego czerwca dyskusyjny klub książki dla najmłodszych. Aż dwa spotkania się szykują, bowiem o godzinie szesnastej trzydzieści w filii numer jedenaście przy ulicy Ptasiej, natomiast przed południem w Centrum Bibliotecznym dla Dzieci i Młodzieży Bibliotece Pana Kleksa.
Jak tata pokazał mi wszechświat, czyli spotkanie D K K dla najmłodszych, na które zapraszamy. To jest spotkanie, na które trzeba się zapisać troszeczkę wcześniej, także prosimy o kontakt pod numerem telefonu biblioteki pana Kleksa. I tutaj będziemy mieli dwudziestego drugiego czerwca o godzinie jedenastej takie spotkanie i z książką, i z warsztatem. I tak naprawdę tutaj ten wszechświat to nie jest być może tylko kosmos, to co nam się kojarzy z takim ogromnym wszechświatem, tym co mamy ponad nami, ale również będziemy robić planety. Będzie mógł to być prezent dla taty albo prosta ozdoba.
Dwaj Panowie W to cykl rozmów Romana Wojciechowskiego, historyka, pracownika Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Cypriana Norwida z Dariuszem Wojciechowskim, fotografem i filozofem. Kolejne spotkanie w ramach cyklu już w środę dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie szesnastej w filii numer jeden przy ulicy Ptasiej.
Chciałem Państwa zaprosić na kolejny odcinek audycji Dwaj Panowie W w najbliższą środę dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie szesnastej. Oczywiście w filii numer jeden na Ptasiej. Tym razem będziemy rozmawiali o muzyce rockowej A spotkanie uświetni nasz pierwszy gość w tej audycji, pan Bogdan Stasiak, zwany Skandalem. Wszelkie szczegóły uczestnictwa są podane na profilu facebookowym Filie Biblioteki Norwida. Zapamiętajcie Państwo. Środa, godzina szesnasta, filia na Ptasiej.
Z kolei w najbliższy czwartek, dwudziestego czwartego czerwca, czeka nas kilka propozycji. Zacznijmy od książki na słodko, propozycji filii numer cztery.
Zapraszamy dwudziestego czwartego czerwca o godzinie piętnastej do filii numer cztery na ulicy Podgórnej czterdzieści pięć. Spotkanie odbędzie się na żywo, zapisy już trwają. Zapraszamy do e, telefonowania, do mailowania, e, żeby się zapisać. Naszym gościem będzie Joanna Kret, która opowie nam o kuchni roślinnej, pokaże nam książki o diecie wegańskiej i wegetariańskiej.
Przygotowałam dla Państwa um, kilka książek swoich ulubionych autorów um, i będę chciała podyskutować o tym, jak można zamienić e, jajko w cieście, e, jak zrobić e, pastę bez e, używania produktów e, zwierzęcych. Także zapraszamy.
Natomiast o godzinie siedemnastej do biblioteki zapraszamy przede wszystkim najmłodszych. O godzinie siedemnastej w bibliotece pana Kleksa czeka na nich pacynkowa wieczorynka.
Pierwsze w tym roku na żywo spotkanie z pacynkową wieczorynką, czyli z potworkiem Rysiem czytającym książki. Tym razem będzie to książka Mogę być w waszej paczce autorstwa Johna Kelly i Steph Laberis. Zapraszam serdecznie wszystkich najmłodszych czytelników. Trzeba się na to spotkanie najpierw zapisać telefonicznie lub osobiście w Centrum Bibliotecznym dla Dzieci i Młodzieży, a oprócz oczywiście czytania przez potworka Rysia książki, będzie także warsztat plastyczny, na którym wspólnie wszyscy stworzymy własne, własnego takiego zwierzątkowego przyjaciela, którego zabierzecie ze sobą do domu.
A wieczorem o godzinie osiemnastej Biblioteka Obcojęzyczna organizuje amerykański turniej jednego wiersza.
Zapraszamy dorosłych i młodzież powyżej piętnastego roku życia na drugi turniej jednego wiersza Ameryka. W czwartek o godzinie osiemnastej na sali Koniusza. Jest to pierwszy turniej jednego wiersza organizowany od roku w bibliotece, więc szansa do integracji i posłuchania Wierszy poświęconych Stanom Zjednoczonym. Trzeba w wierszach nawiązać do amerykańskiej kultury, albo literatury, albo na przykład miast, albo przyrody, czegokolwiek związanego ze Stanami Zjednoczonymi. Czekają bardzo atrakcyjne nagrody, trzy nagrody główne, trzy wyróżnienia od ambasady U S A w Warszawie. I wszyscy, którzy wezmą udział w konkursie, dostaną upominki amerykańskie. Zapraszamy również publiczność, bo będzie to bardzo ciekawe wydarzenie.
Ten tydzień zakończymy audycją muzyczną Norwida Zaplecze Alternatywa Nastrój Las. W piątek dwudziestego piątego czerwca o godzinie dwudziestej drugiej Lubuskie Laboratorium zaprasza na stronę internetową zap myślnik lecze kropka com lub na Spotify.
Piętnaste wydanie audycji muzycznej, którą przygotowujemy dla naszych odbiorców. No i cóż, goście, goście. Kornelia Waloch, Wojtek Waloch, czyli para. Para ludzi, którzy kochają kawę, kochają rowery, tripy w najrozmaitsze strony naszego nie tylko polskiego świata, ale również ci, którzy słuchają dużo, dużo ciekawej, interesującej muzyki. I o tych wszystkich rzeczach będę rozmawiał właśnie z moimi gośćmi w piątek po dwudziestej drugiej. Kornelia jest też gościem stąd, jest właściwie trochę u siebie, ponieważ pracowała w Lubuskim Laboratorium Książki, teraz jest w filii numer cztery. No jest pasjonatką książek, zwariowaną bibliotekarą, dlatego tym bardziej zapraszam na to spotkanie.
I to w zasadzie wszystko, co chcieliśmy zaprezentować Wam w kulturalnym rozkładzie jazdy na ten tydzień. W najbliższych dniach zdradzimy Wam także, jak będzie wyglądała nasza letnia oferta na wakacje. Będzie coś i dla dzieci, i dla dorosłych. Zatem zaglądajcie na naszą stronę internetową i do mediów społecznościowych, bo tam będziemy zapowiadać kolejne atrakcje. Dzisiejszy kulturalny rozkład jazdy jest ostatnim w tym sezonie. Na następny zapraszamy już po wakacjach. A, no i zaglądajcie na nasze patio.